Cześć, witamy w Ptakofonii ponownie, wiosennie, po dłuższej przerwie niestety. Ehm, troszkę był zastój przez zimę, ale mam nadzieję, że wrócimy do naszych różnych pogawędek przyrodniczych, e, bo wiem, mamy sygnały, że niektórzy tęsknią. Wrócimy do naszych spotkań z różnymi gośćmi ciekawymi i na przykład dzisiaj właśnie z e, Anią Konik z Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza, bo jak możecie usłyszeć, jak możecie zobaczyć, e, wiosna idzie i różne ciekawe rzeczy w lesie można spotkać. Na przykład, no co, słyszycie? Różne ptaki. Jest sikorki, są teraz może trochę słabiej, bo jest taka pora dnia, ale jak sobie wyjdziecie rano, będą zięby, to tak z góry na dół takimi fajnymi kaskadami się odzywają. Będą dzięcioły werblować oczywiście wokół, będą też kowaliki. Tylko będzie też sporo, w oddali też jest grzywacz. Grzywacz, o, coś tu lata. Jest trzmiel albo coś takiego, nie wiem, nie widzę szczerze. No ale właśnie, to są te takie rzeczy. I ptaków jest dużo. Wielokrotnie o tym mówiliśmy w ptakofonii. To gołym uchem słychać. Jak sobie popatrzycie po gałęziach drzew, nie ma jeszcze liści, może można zobaczyć, jak ptaki e, ganiają się, samce zazwyczaj za samiczkami, ale czasem może na odwrót. Jak wykuwają dziuple dzięcioły, jak... Co tam jeszcze się dzieje? No na przykład właśnie zajmują sobie te dziuple, nie tylko, bo dzięcioły wykują, a potem kto inny zajmie. Natomiast co nie widać, co nie widać, o tym wszystkim za chwilę z Anią Konik właśnie. I jest z nami już Ania Konik, edukator w Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza Zarządu Zieleni Miejskiej w Krakowie. Cześć.
Witam serdecznie.
I dzisiaj porozmawiamy oczywiście o lesie, a jakżeby inaczej w takim miejscu i też z Anią, która się chyba, no od dziecka w lesie chyba, nie?
Tak, zawsze.
Mi się wydaje. Zawsze, zawsze, więc las u Ani jest bardzo ważny.
Zawsze.
No i właśnie, a mamy pogodę jaką mamy, czyli coraz cieplejszą, coraz słoneczniejszą. Ptaki się trochę wyciszyły teraz. Wiadomo, że dzięcioły gdzieś tutaj kują w okolicy, zięby śpiewają, sikorki i tak dalej. No właśnie, ale co poza takimi niewidzialnymi na pierwszy rzut oka symptomami wiosny możemy w lesie zobaczyć? Oczywiście dla mnie nawet na drugi rzut oka to niewiele rzeczy widać, ale ty na pewno dojrzysz wiele i twoje oko wiele wypatrzy. Co tam?
Tak, myślę, że taki uważny obserwator znajdzie wiele elementów tej przyrody budzącej się do życia po śnie zimowym.
Mm?
Możemy zacząć od roślin. Jeżeli popatrzymy na ściółkę, to powoli, bardzo powoli przestaje być taka monotonna, szaro-brązowa, zaczyna się nam zazieleniać, przebijają się takie pierwsze listki.
No. Mhm. Mhm.
Tutaj ciężko czasem określić, co, co to za roślina, ale na przykład pojawiają się liście buków,
Właśnie, te liścienie są ciekawe, bo to jest, to nie jest liść, nie?
Nie.
Le, jest sobie taka łodyżka wyrasta i co tam, co to, co tam?
Znaczy, funkcjonalnie jest to liść.
Czyli zbiera promienie słoneczne, tak?
Dokładnie, prowadzi, prowadzi proces fotosyntezy, natomiast ze względu na to, że jeszcze e, zawiera substancje, które zostały przekazane przez rodzica w, nasie, w nasionach, e, czyli te substancje odżywcze, które były zgromadzone w nasionach, on ma zupełnie inny kształt.
Funkcjonuje jak... No. Mhm. Mhm.
Czyli te pierwsze liście, dlatego nazywamy je liścieniami, że kształtem w ogóle nie przypominają tych liści, które będą docelowo, chociaż są właściwe dla danej rośliny, bo inne liście nie będzie miał buk, inne będzie miał dąb, a jeszcze inaczej będą wyglądały liście na siewce sosny na przykład.
Mhm. Mhm. No właśnie, dzisiaj na spacerze spotkaliśmy taki, taką siewkę jakiegoś drzewa iglastego. To też inaczej właśnie to wygląda.
Tak, zupełnie, zupełnie inaczej. W ogóle siewki takie na początku wzrostu wyglądają zupełnie inaczej niż drzewa. Czasem trudno sobie nawet wyobrazić, że będzie z tego potężne drzewo.
Że z tego będzie drzewo.
Zwłaszcza właśnie po tych siewkach iglastych, one wydają się takie bardzo delikatne, w zasadzie prawie jak trawa, a wyrastają z tego dość potężne, okazałe drzewa.
No.
Chociaż czas muszą mieć na to.
To jest jedna... No. Muszą mieć czas, ale to jest właśnie, to jest też fajne, że, że jesienią mieliśmy mnóstwo tych żołędzi, mieliśmy bukiew, nasiona buku, mieliśmy różne inne fajne orzeszki.
Tak.
No i teraz po zimie one sobie przechomikowały i, i sobie kiełkują.
Przezimowe, tak jest. I sobie powoli kiełkują. Oczywiście nie wszystkie yy, kiełkują.
Mm.
Niektóre po prostu nie, nie, prze, nie przeżyły tego procesu, yy, znaczy tego okresu yy, zimowego.
Mhm.
Natomiast te, które przeżyły właśnie w tym momencie, budzą się do życia.
Mhm.
Najpierw pojawia się kiełek, czyli te, ta leśna kotwica, z której będą, będą się pojawiały korzenie, yy, a potem w górę zaczyna się piąć łodyżka i pierwsze, pierwsze liścienie.
Mm. Fajne. A co poza tym?
Wspaniałe.
Co jeszcze?
Co jeszcze, co jeszcze?
No.
Zaczynają nam się pojawiać pierwsze oznaki wiosny, czyli zawilce.
O.
One jeszcze tak zupełnie, zupełnie nieśmiało śpią sobie jeszcze pod, pod kołderką liści, ale jeżeli tak bardziej tam zwrócimy uwagę na to, co się pod tymi liśćmi dzieje, to już powoli zaczynają się pojawiać liście zawilców i pewnie za niedługo zaczną nam kwitnąć.
Mm.
Jeszcze kilka, myślę, że kilka ciepłych dni i będziemy mieli tutaj łany zawilców, czyli tych pięknych kwiatów, które kwitną na biało i ozdabiają nam wiosenny las.
Mm. Mhm. A jakieś może bardziej e, owady, bezkręgowce?
Owady? Oczywiście.
Pewnie schowane gdzieś.
Powoli zaczynają się pojawiać moje ukochane mrówki.
O.
One też potrzebują takich cieplejszych troszeczkę dni i już powoli można zaobserwować, że część robotnic wybudza się ze snu zimowego gdzieś w cieplejszych miejscach, bardziej nasłonecznionych, zaczynają pracować po to, żeby jak obudzi się królowa, ona, ona często budzi się jako ostatnia w mrowisku, żeby wszystko już było przygotowane na, na jej przebudzenie.
Mhm. Mhm. Właśnie czekałem tutaj na ciebie i latał jakiś owad. Brzmiał jak trzmiel. Nie widziałem, nie? Ale, ale to taki trzmiel jakby. Nie wiem, czy one już mogą wychodzić, te, te królowe.
Trzmiele mogą już, rzeczywiście pierwsze, pierwsze trzmiele w zeszłym roku obserwowałam w marcu, więc trzmiele mogą się już pojawiać.
Mhm.
One mają większy zakres temperatur niż pszczoły.
Mhm. Tak, tak.
Czyli jak jest chłodniej, trzmiele już, już mogą zacząć, zacząć pracować.
Tak. Od dwunastu stopni chyba to nawet, no.
Dokładnie.
No.
Dokładnie tak, więc mogą się też już, już trzmiele pojawiać. Mi udało się już zaobserwować latolistka cytrynka, czyli tego, ten piękny żółty motyl, który, który dość żwawo ucieka przed nami gdzieś.
Hmm. Mhm.
Już, już się pojawiają od, od paru ładnych dni i ozdabiają nasz las.
E, ale tutaj w Lesie Wolskim, tak? Był, czy...
Nie, akurat, akurat, akurat u mnie, ale też było obserwowane na terenie Krakowa, także już te latolistki zaczynają się przebudzać i może, może w Lesie Wolskim też będziemy mogli je zaobserwować.
Mhm. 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 No dobrze, ale tak sobie opowiadamy o tych różnych drobnych organizmach, o owadach, o mrówkach, ale właściwie można by postawić pytanie i mnie to szalenie ciekawi. Powoli to odkrywam, ale to jest jednak ogromną jeszcze tajemnicą, bo las to jest ogromna tajemnica. Po co właściwie takie mrówki nam? Po co taki motylek, który sobie gdzieś tam lata? Cy-, cytrynek czy bielinek, albo jakiś trzmiel? No, las nie przetrwa bez takiego czegoś?
Bez części organizmów może i las by przetrwał, no bo obserwujemy, że na przykład niektóre gatunki już nie pojawiają się w przyrodzie albo pojawiają się w innych, na innych terenach niż te, te które, na których dawniej występowały.
Mhm.
Natomiast to już nie będzie takie funkcjonowanie. Okazuje się, że w lesie wszystko jest w jakiś sposób połączone. Albo jest potrzebne, bo przerabia martwą materię, tak jak na przykład dżdżownice czy mrówki, albo jest potrzebne jako pokarm dla innych zwierząt, albo jest potrzebne jako drapieżnicy, którzy redukują zbyt dużą ilość populacji danego, danego zwierzęta.
Mhm. Poczekaj, zatrzymamy się przy, tych, przy tym martwym drewnie, bo mm, no co, powalone zostanie takie drzewo przez na przykład kornika. E, no i co potem z tym drzewem? No spisane na straty? Czy co, co, co się w ogóle dzieje?
To drzewo zaczyna oddawać swoją, zaczyna się proces oddawania materii, którą kumulowało rosnąc, do środowiska.
Tak. Mhm.
Bo jakby obieg, w obiegu materii wiemy, że ta ilość materii na Ziemi jest skończona, tak? Więc ono rosnąc wykorzystuje materię, buduje swój organizm i znowu musi się zacząć proces, gdzie ten, będzie ta materia oddana do środowiska.
Mhm.
I w ten sposób wiele organizmów, wiele zwierząt, wiele owadów będzie miało co zjeść. To jest jedna strona. Druga strona będzie miało gdzie zamieszkać, na przykład schronić się przed zimą, przezimować pod, pod korą takiego drzewa, bo pod, pod korą żywego drzewa na przykład miałoby o wiele trudniej. Też kolejne rośliny będą mogły wykiełkować, bo drzewo takie martwe, jak zaczyna się proces jego murszenia, czyli robi się już takie miękkie, takie trochę jak gąbka, zaczyna chłonąć bardzo dużo wody i ta woda nie jest tak łatwo odparowywana jak z gleby, więc jest takim miejscem, gdzie łatwiej będzie wykiełkować, łatwiej będzie przetrwać, jeżeli będziemy mieć upalne lato.
Mhm.
Poza tym no, robi się prześwit w koronach drzew, jak drzewo zostanie powalone duże, dla roślin, które są gdzieś na dnie lasu, no i słońce do nich dociera chyba.
Też, to też, to też na pewno.
No, no.
Na pewno też obserwujemy, że jeżeli jest duże drzewo, jego upadek jest, jest widoczny, czyli potem idziemy przez, idziemy przez las i widzimy, kurczę, tu coś musiało być, bo, bo jest luka, bo jest, jest zupełnie inaczej.
Mhm. No. Bo jest luka.
Czyli skoro my to dostrzegamy, to dostrzegają to też zwierzęta i rośliny, wszystkie organizmy, które wokół tego drzewa żyły.
Mhm. Mhm. Ale to jest, to jest niesamowite. Zwróćcie sobie uwagę kiedyś, jak takie drzewo próchnieje, no to właśnie z tak twardej struktury, w ogóle na początku mamy tą siewkę, o której mówiliśmy, malutką tycią, potem robi się tak twarda struktura drzewa, które są za nami, a potem znowu to jest gąbczaste i, i wraca to wszystko do, do przyrody.
Do przyrody. Znaczy w zasadzie jest cały czas w przyrodzie, tylko tak, dokładnie, jest, jest to obieg i on powinien być zachowany, dlatego to drzewo zostawia się w lesie, zostawia się gałęzie, zostawia się całe drzewa, bo to są siedliska de facto, więc jakby wtedy, kiedy jest już ciepło i nie zaszkodzimy tym organizmom mieszkającym w drzewie, możemy sobie zobaczyć pod, pod korę martwego drewna, możemy sobie zobaczyć, co tam w tym martwym drewnie żyje, czyli nie wtedy, kiedy są przymrozki i jeszcze byśmy za wcześnie obudzili mieszkańców, a wtedy, kiedy już sobie normalnie funkcjonują, wybudzą się ze snu zimowego, możemy sobie ich troszeczkę podejrzeć bez szkody dla nich i przekonać się na własne oczy, jak to jest, że to martwe drzewo tak naprawdę tętni życiem wewnątrz.
No jest, jest, ale jest obieg. Jest obieg. Mhm. Mhm. Ja to poznałem w ogóle tą całą historię z drewnem właśnie, z obiegiem tych, tych pierwiastków u, u was tutaj na, na spacerze o drugim życiu drzewa. Było to po prostu mega.
Tak.
To było niesamowite, bo nie byłem świadomy tego. Chociaż coś tam, coś tam o przyrodzie próbuję zgłębiać. Fajne.
Tak, to jest zawsze zaskoczenie, że na takiej małej powierzchni, no bo czasem to jest kawałek pniaka czy, czy, czy fragment kłody, no bo jednak duża kłoda drewna, no to jest już, już, już okazała.
Hmm? Mhm.
Natomiast na takim małym kawałku często już jesteśmy w stanie zaobserwować wiele organizmów. Yy, Przez grzyby, rośliny zielne, mszaki, po owady, czy jakieś małe gryzonie.
Mhm. To ostatnia rzecz. Mówiłaś o drapieżnikach. E, czasem się w, niektórzy wkurzają, że po prostu wilki łażą.
Tak.
No trudna sprawa, ale drapieżnictwo właśnie. No okazuje się, że coś takiego też jest y, potrzebne w lesie, bo... No właśnie, dlaczego?
Tak. Drapieżnicy też, też są potrzebni w lesie, ponieważ jeżeli populacja nie jest w żaden sposób redukowana, to zaczyna się e, rozprzestrzeniać raz, że w sposób niekontrolowany, a dwa, przestaje się rozwijać.
Mhm.
Okazuje się, że gdzieś tym determinantem e, rozwoju e, i zmian w ramach populacji jest przystosowywanie się do ochrony przed drapieżnikami. I póki to jest i póki jest tego potrzeba, to populacja się rozwija. Oczywiście nie w przypadku, kiedy jest zbyt eksploatowana przez drapieżniki, bo to jest też źle. Czyli znowu idziemy do punktu, kiedy czy te drapieżniki w jakiś sposób coś Jest jakiś czynnik w przyrodzie, który, który ogranicza ich liczbę, powinna ograniczać ich liczbę baza żerowa, czyli dostępność zwierząt. Czyli jest mniej populacji jakiejś zwierzęta, które, zwierzęcia, które jest zjadane, czyli też drapieżników powinno być mniej. Jeżeli to się dzieje, te mechanizmy w przyrodzie zachodzą prawidłowo, to to się wszystko samo w jakiś sposób reguluje i każde, i ta, wszystkie populacje tych, tych, wszystkie gatunki tych zwierząt, które w takich, są w takich relacjach,
Zazębia, kontroluje. Mhm. Powiązane.
rozwijają się.
Mhm.
Dokładnie, w ten sposób rozwijają się.
Kurczę, to, to ma wszystko ma niesamowite powiązania, wszystko się zazębia ze sobą i, i, i mnie to właśnie fascynuje, jak las to jest po prostu taka sieć powiązań, że szok.
Tak, dokładnie.
Mm.
<laughs>
Do dzięki wielkie, biegnij na zajęcia, bo tak między cię dorwaliśmy.
Tak.
No i do zobaczenia może jeszcze kiedyś.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.
To biegnij. Tylko mikrofon oddaj.
Dobra.
No to dzięki Wam za oglądanie. Jak słyszeliście, jest to naprawdę niesamowite i zachęcam do tego, żeby wyjść do tego lasu, popatrzeć na niego trochę inaczej, czyli zrozumieć tak całościowo, totalnie. Subskrybujcie, serduszkujcie, kciukujcie w górę, dzwoneczkujcie też i słyszymy się, widzimy się już niebawem. Jeszcze pewne wspomnienia z Mazur przed nami, także będzie troszkę tego.
Przepraszam.
Tak? Liczymy też na feedback, bo to nas motywuje do tego, żeby działać dalej. Cześć!